Gołdap Mazurski Zdrój. To tu, przy tężni gołdapskiej, rozpoczynamy naszą podróż czerwonym szlakiem rowerowym śladami rominckiego jelenia. Dzisiaj rowerowa Gołdap wyrusza na szlak rominckiego jelenia. Szlak, jak widać, już jest niewidoczny, więc możliwe, że, że to oznakujemy. A na mapie to ja pokażę. O, tak to mniej więcej by wyglądało.
Tu jest na pewno szlak.
Tak. Dwie informacje dla tych, którzy nie do końca wiedzą.
To to nie. A to też. To też.
Taki znak oznacza początek bądź koniec szlaku. Ze względu na to, że szlak jest już prawdopodobnie słabo oznaczony, bynajmniej w puszczy, więc naszym zadaniem będzie szukanie znaczków. Tak jak w przedszkolu będziemy szukać punktów i będą to kreseczki bądź strzałeczki. Kto znajdzie z grupy, to krzyczy. Pierwsza wiata wypoczynkowa albo końcowa, bardziej końcowa. My szlak rozpoczęliśmy, więc przystaniemy przy pierwszej atrakcji na tym szlaku, czyli będzie to obelisk. Według oznakowania powinniśmy skręcić w prawo. My jednak nie ominiemy pierwszej atrakcji, którą jest obelisk
Pojedziemy w lewo. Fritza Skowronka.
Fritza Skowronka, o nim więcej dalej. W tym właśnie oto miejscu pod pięknym dębem znajduje się obelisk Fritza Skowronka. Fritz miał zazwyczaj spożywania przy pisaniu browaru, browaru Wilhelma drugiego i my tą tradycję zawsze podtrzymujemy w tym oto właśnie przepięknym miejscu.
Znajdujemy się w miejscu, gdzie kiedyś przed wojną była wieś Szyliny. Tu znajdował się niedaleko dom wczasowy. Prawdopodobnie był nawet prom z Gołdapi, którym można było przepłynąć tutaj. A Fritz pochodzi z wioski, która w tej chwili też nie istnieje, ale jest po stronie rosyjskiej, gdzie jeszcze tam zostały fundamenty. I jako jeszcze ciekawostka, granica państwa, gdy była wy-, wytyczana, przyszli Rosjanie i do gospodarza mówią: zdecyduj się albo do Polski, albo do tym, tym, w tamtym czasie do Związku Radzieckiego, bo granica została wytyczona przez, przez jego gospodarstwo. Budynki gospodarskie do Rosji, chata po stronie polskiej została. No i niestety, ale chłop się musiał zdecydować, no bo a że był Polakiem, wiadomo gdzie poszedł, do Polski.
Według lokalnego informatora szlak należy do średnich, jednak już na samym starcie możemy Wam odradzić jazdę rowerami trekkingowymi bądź e, z wózkami, no chyba że macie naprawdę sporo sił w nogach.
Ale następny przystanek chyba dajesz mi ten silniczek.
Tu jest znak, więc my skręcamy w lewo. Jest tam gdzieś znak? Jest. Okej. To teraz będziemy wjeżdżać na kolejną atrakcję w Puszczy Rominckiej, czyli Aleja Dębowa. My skręcamy w lewo, ale jak widać oznaczenie czerwonego szlaku wymaga naprawy.
Gruntowny.
Zostawiamy na razie to tak i jedziemy dalej. Do widzenia! Znak bardzo mocno ukryty w zaroślach, ale dobrze, że jest objazd.
Zbliżamy się do miejscowości Galwiecie. To w tej miejscowości znajduje się między innymi dworek bądź pałac. W tym momencie dokładnie znaków. Kolejny mamy tutaj na opuszczonym budynku, wskazujący, że powinniśmy poruszać się tą drogą. Całkiem poważna górka, a w oddali my oczywiście byliśmy tam już wcześniej, więc nie zbaczaliśmy z drogi. Pałac w Galwieciach obecnie zamieszkany przez osoby prywatne. I mamy pierwszy dylemat, bo mapy wskazują różnie. Prawdopodobnie już nie jesteśmy na szlaku, mimo że znak wcześniej wskazywał, że jednak szlak znajduje się tu. Musimy prawdopodobnie zjechać tutaj w prawo. W prawo czy w lewo? Oto jest pytanie. Jeśli to prawdziwy szlak, to właśnie jest przejezdny tak. Szukamy pierwszego oznakowania. Na razie szlak pieszy, czerwony. Szlak nie jest łatwy. Znaleźliśmy pierwsze oznaczenie na tym odcinku, chociaż na skrzyżowaniu nie byliśmy pewni, czy to tędy. Tam jeden znaczek. Gdzie?
Ale czerwony szlak. Czerwony szlak oznaczony, a nie Rominckiego Jelenia.
Który?
Ale to jest czerwony szlak, a nie Rominckiego Jelenia.
Nie, to jest czerwony szlak pieszy. My tymi znakami się nie sugerujemy, czyli jeżeli nie ma znaku, no to jedziemy po prostu prosto, tak? Jedziemy prosto. Ja po drodze widziałem na tym skrzyż- za skrzyżowaniem tylko jeden znak. Po krótkim zastanowieniu doszliśmy do wniosku, że jedziemy prosto, a więc będziemy po drodze wyszukiwać kolejnych znaków. Jak widać jednak to prawda, osoby, które miały przyjemność lub chęć przebycia szlakiem, Dobrze twierdziły, że niestety, ale jest bardzo słabo oznakowany. I co, nie ma żadnego znaku?
Marek mówi, że wyciął wszystkie drzewa. A, no to dobrze.
Jedziemy. Tam jest, znaleźli. Tak, na drzewie mamy oznaczenie. Okej, czyli w prawo. Pamiętajcie, że jadąc szlakiem Rominckiego Jelenia, jedziecie często wzdłuż granicy państwa Polski i Rosji. Oczywiście przekraczanie żółtych tablic ostrzeżeń jest zabronione. Dobrze też, aby wybierając się na ten szlak, żebyście zabrali ze sobą dowód tożsamości, aby podczas kontroli pracownicy służby granicznej mogli potwierdzić waszą tożsamość w bardzo szybki i prosty sposób, ponieważ nie posiadając dokumentu, wasza podróż może się wydłużyć nawet o kilka godzin, a może nawet zdarzyć się tak, że powrócicie z powrotem do Gołdapi bądź Dubeninek, gdzie znajduje się najbliższa placówka Straży Granicznej.
Tu jak widać już uszkodzona tablica na szlaku. Rozdroże. Żadnej informacji, którędy przebiega szlak. Jedziemy dalej. Znamy trochę tą okolicę, więc wiemy, że trzeba podążać tędy. Głaz Wilhelma drugiego, tak zwany dwutysięczny. Historia mówi o tym, że za głazem znajduje się wejście do ambony, z której strzelał prawdopodobnie cesarz. Ambony nie ma, no bo wiadomo, minęło kilka lat.
Cesarz Wilhelm razem ze swoim przyjacielem hrabią von Doha odbywał swoje polowania w lasach okolicznych posiadłości Prus Wschodnich. Jako że ze względu na wrodzoną chorobę wady lewej ręki cesarz samodzielnie nie mógł polować. Hrabia von Doha był jego nadwornym celowniczym, który nosił broń i pozwalał, pozwalał cesarzowi upolować tak znakomitą ilość wspaniałych jeleni. Znajdujemy się właśnie obecnie przy jednym z dwutysięcznych wspaniałych miejsc, w którym cesarz upolował swojego doskonałego rogacza, który jest kalkulowany jako dwutysięczny trofeum cesarza Wilhelma.
Do zdjęcia!
To ty nagrywasz filmik?
Nie wiem, co on robi.
Zbyszek, a trzeba nacisnąć to czerwone coś?
Nie, już ja nacisłam.
Aha! Zbyszek nacisnął to czerwona coś.
Dobrze wyglądam z tego profilu.
Pomachajmy, bo tam się nagrywa po lewej stronie.
Już? A tam się nagrywa. A, tak.
Nagrywa się.
Nie błysnęło, Marek.
Było?
Jeszcze raz. Weźcie, bo zaraz się wpier...
Wy kamienia nie przestawcie.
Dziewięć, osiem, siedem, jeden.
Tutaj macie znak.
A chcecie zobaczyć głaz? Wszakże szlak prowadzi nas w lewo, jednak my skorceni widocznym znakiem, że nieopodal znajduje się głaz Wilhelma drugiego, zjeżdżamy lekko ze szlaku, aby zobaczyć właśnie kolejny kamyczek. Głaz obustronny, nieopodal czerwonego szlaku rowerowego. Można zjechać, a nawet należy. Warto, aby zobaczyć go na własne oczy. Na głazie znajdziemy napis przetłumaczony na język polski, który brzmi: Stąd jego wysokość cesarz Wilhelm drugi pierwszego października tysiąc dziewięćset czwartego roku podczas wieczornych podchodów upolował kapitalnego jelenia o dwudziestu ośmiu odnogach poroża, a na pamiątkę tego zdarzenia trzeciego listopada tysiąc dziewięćset czwartego roku założył fundację Świętego Huberta na rzecz urzędników leśnych Puszczy Rominckiej. Druga strona głazu. Ten kamień postawił swojemu najwyższemu myśliwemu, jego wysokości cesarzowi Wilhelmowi drugiemu, z myśliwskim podziękowaniem urzędnicy leśni Puszczy Rominckiej. My wracamy dalej na szlak. Niestety słabo oznaczony fragment. Tutaj musimy zjechać w prawo. Oznaczenie zielonej ścieżki pieszej. I tu mamy znak kontynuacji szlaku. Mamy kolejne oznakowanie. Jechaliśmy stąd, sugerujące, że w dół czy tu? Trzeba spojrzeć na ściągawkę.
Zjechałem w dół i chyba dobrze się okazało, że sto metrów dalej jest oznaczenie szlaku. Zbliżamy się do kolejnego skrzyżowania. Tu mamy znaczek, że jedziemy prosto. Już widzę grupę, która lekko zboczyła ze szlaku. Zatrzymali się koło kolejnej atrakcji na tym szlaku, czyli najstarszym kamieniu w puszczy, tak zwanym małym, głaz Wilhelma drugiego.
Idziemy właśnie do głazu Wilhelma w błocie. Dojście do głazu nie jest łatwe, jak widać, ale delikatnie wydeptana ścieżka pozwoli Wam do niego dotrzeć, a punkt oznaczony na naszej mapie atrakcji na pewno wskaże Wam dokładną lokalizację. I tak się oto wygląda właśnie kolejny głaz na szlaku Rominckiego Jelenia. Tu również został ustrzelony jeleń przez Wilhelma drugiego. Na trasie szlaku Rominckiego Jelenia znajdziemy też chyba najpopularniejsze w tym regionie, a nawet i w całej Polsce mosty kolejowe, inaczej przez turystów zwane wiadukty albo akwedukty w Stańczykach.
Lekko zbaczając ze szlaku, niecałe dwieście metrów w prawo, zobaczymy piękne, bliźniacze mosty, podobne do tych w Stańczykach. Przejedziemy pod wiaduktem, często właśnie przez turystów i nawet miejscowych mylony właśnie z tymi mostami, na których przed chwilą byliśmy.
Koniec szlaku. Jak trasa?
Trasa była fajna pod kątem towarzystwa, jednak trochę trudna pod kątem drogi.
Było fajnie, bo było całodniowo, było i pod górę, i z góry, i w lesie, i na słońcu, było super.
Cudownie.
Cudownie.
Ja proponuję za tydzień powtórkę.
Fajna, poznawcza trasa, hej, dzięki.
Było super.
Było niepowtarzalnie. Miło przyjemnie, polecam.
Tak.
Naprawdę fajnie, polecamy traskę czerwoną.
Super było.
Już zakończyliśmy czerwony szlak Rominckiego Jelenia. Tak jak grupa powiedziała, było fajnie, było też trudno, ale się udało. Czy przejechaliśmy ją prawidłowo? Tego nie wiemy, bo oznakowania na szlaku fatalne, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie.